Cześć, witam Cię na kanale Wakacyjny Klocek i w tym odcinku poskładamy sobie pocztówkę z Pekinu. I mamy tak, klocki, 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 ok, naklejki, nazwę Pekinu po angielsku i po chińsku, tutaj jeszcze naklejki i instrukcja. Zatem składamy. Tak wygląda tło pocztówki po złożeniu klocków z woreczka numer 1. Został nam jeden klocek zapasowy i teraz bierzemy się za woreczki numer 2. I oto mamy poskładaną pocztówkę z Pekinu. Niestety, no, chciałbym coś więcej o niej opowiedzieć, ale jedyne co tutaj rozpoznaję to wielki mur chiński, a reszta niestety nie mam pojęcia co to będzie, więc no nie chcę nawet zgadywać. Mamy naklejkę, tajla z naklejką z napisem Pekin po angielsku. Mamy też po chińsku. Jeśli chodzi o części zapasowe, to zostało ich tyle. A zobaczmy teraz, jak prezentują się dwie pocztówki obok siebie z Nowego Jorku i z Pekinu. Myślę, że jak ta seria już będzie troszkę większa, będzie to naprawdę fajnie wyglądało na półce. A tymczasem kończymy ten krótki odcinek i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!